Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie nagrodę ze Squad Battles. No jak widzicie, udało mi się wbić Elite 1, więc teraz otworzymy sobie te paczki i zobaczymy, czy coś uda się trafić fajnego w tych paczkach. Więc otwórzmy sobie teraz tą mega paczkę rzadkich kart i zobaczmy, czy będzie tutaj coś ciekawego. No będzie to złota karta. Jest to Diego Costa, więc akurat tak średnio, ale może w tej drugiej paczce będzie coś lepszego. Chociaż jest też Oscar, jest Rugani. Więc akurat takie karty trochę kosztują, bo się przydają do SBC, więc sobie ich wyślimy na listę transferową. I okej, zobaczmy, co jeszcze jest. No mamy Zidana też, więc akurat trafiliśmy ikonę, tylko że akurat w wersji menadżera, a nie w wersji ikony, ale okej, fajnie, mamy Zidana, więc nawet przyda mi się akurat taki francuski menadżer do składu. Jest też kilka zmian pozycji, trochę kontraktów, trochę też kondycji. Więc okej, wyślimy sobie to do klubu i zobaczmy, co to jeszcze jest. No są dwie karty zawodników, więc ich też sobie wyślimy na listę transferową. I przejdźmy teraz do otwarcia drugiej mega paczki rzadkich kart. I tu również będzie złota karta i to jest znowu Diego Costa, więc ciekawe, trafiliśmy drugi raz taką samą kartę. Już jest Acerbi, jest Borja Iglesias. No akurat dobrze, że te karty są trochę warte, bo akurat oceny 83, 84, 85 trochę kosztują, bo się przydają do SBC, więc akurat trochę powinienem zarobić monet za tych piłkarzy. Więc powysyłajmy sobie ich na listę transferową. Ok, zobaczmy, co jeszcze jest. No są też różne oczywiście kontrakty, kondycje, zmiany pozycji. Więc sobie wyślimy to wszystko do klubu. Jeszcze mamy Szakę, więc jego też wyślemy sobie na listę transferową i sprzedajmy sobie duplikat. Więc na koniec tego odcinka jeszcze pokażę wam mój skład. A właśnie jak widzicie, tak wygląda mój skład, no i sprzedałem to od Depaya, chociaż grało mi się tym Depayem całkiem dobrze i właśnie chyba jutro pojawi się jego recenzja. No ale chciałem też zagrać Totsem Gnabry'ego, więc sprzedałem tego Depaya i kupiłem Totsa Gnabry'ego, którym również gra mi się bardzo dobrze i też w najbliższym czasie pojawia się jego recenzja. No i właśnie też planuję kupić do tego składu Del Piero 90 zamiast Raula, no a Raul wtedy pójdzie na ławkę, bo chciałbym też zagrać Del Piero. Właśnie w meczu gram formacją 4-2-3-1 i 4-2-3-1 i Ndombele oraz Gattuso grają na SPD. Na lewym skrzydle gra Raul, a później będzie grał Del Piero. Na SPO gra Mertens, na prawym skrzydle Gnabry i na ataku gra Lewandowski. Obrona jest bez zmian. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję wam za oglądanie, cześć.